Siostry i bracia, konsekwencją mówienia o naszej winnicy jest konieczność myślenia w kategoriach my. Skoro winnica ma być nasza, to znaczy, że my musimy ją tworzyć. Wielkim skandalem i smutkiem jest sytuacja, gdy w takim czy innym kościele czy parafii następuje podział. Gdy jakiś proboszcz myśli o sobie ja, a o swoich parafianach myśli oni. I wielki smutek, gdy parafianie myślą o swoim proboszczu on. Nie czują z nim wspólnoty, może najwyżej życzliwie mu kibicują. Trzeba być razem. Trzeba tworzyć jedno. To my, duchowni, świeccy, razem tworzymy naszą winnicę. Razem tworzymy Kościół. I w tym momencie mam taką ogromną prośbę. Chciałbym za chwilę powiedzieć kilka wyrazów. I chciałbym, żebyśmy je wszyscy głośno powtórzyli. Mogę mieć taką prośbę? Uda się? Spróbujmy. My razem. Nasza winnica. Amen, ale to nie koniec kazania. Ze swojej strony, siostry i bracia, otwieram się na wszelkie sugestie, pomysły, rady i pomoc księdza kanonika, księży w dekanacie, świeckich. Otwieram się też na upomnienie, bo jedno, co mogę wam z całą pewnością obiecać, to fakt, że nie jestem doskonały. Siostry i bracia, nie byłem na jubileuszu księdza kanonika, ale oglądałem zdjęcia. Zdjęcia z kościoła i z poczęstunku po mszy świętej. Byliście wtedy razem. Razem w kościele i razem poza kościołem. Wszyscy. Duchowni i świeccy. Młodzi i starsi. Przy tym samym bigosie, kiełbasce i torcie. To był naprawdę bardzo piękny znak. Chciałbym go powtórzyć dzisiaj, choć zapewne w skromniejszym zakresie, gdzie mi do takiego jubileuszu, jaki przeżywał ksiądz kanonik. Gdy ksiądz Stanisław był już księdzem, to mój tata dopiero przekonywał moją mamę, by została jego żoną.
Zapraszam jednak wszystkich na piknikowy posiłek. Nie teraz, po mszy świętej. I chodzi tu o pewien znak. Zapewne przygotowany w domu niedzielny obiad będzie lepszy, ale tu chodzi o coś innego. By jeszcze ze sobą pobyć, skomentować kazanie, zagadać, uśmiechnąć się, podać rękę, wspólnie poświętować. Siostry i bracia, spójrzmy raz jeszcze na dzisiejsze czytanie. Pierwsze czytanie w obecnym kontekście mogłoby sugerować, że przychodzący do parafii ksiądz ma być prorokiem głoszącym ludowi o twardym karku Bożą wolę. Na pewno tak. Ale pamiętajmy, że czasem ten twardy kark ma ksiądz. I wtedy dla niego trzeba stać się prorokiem i jego wzywać do nawrócenia. Jest wiele przykładów, gdy świeccy zawstydzają duchownych swoją postawą, zaangażowaniem i wiarą. Zatem pomagajmy sobie wzajemnie. Jeszcze raz proszę wszystkich o pomoc dla mnie. Mając perspektywę objęcia parafii Winnica, przyznam się szczerze, miałem w sobie wiele lęku i niepokoju. Wiele tych lęków rozproszyło się, gdy przed 2 tygodniami po otrzymaniu nominacji spojrzałem w dzisiejsze czytanie. I w Pawłowym drugim liście do kościoła w Koryncie przeczytałem: Pan mi powiedział, wystarczy ci mojej łaski. Moc bowiem w słabości się doskonali. Najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Przeczytałem te słowa i bardzo to umocniło moją wiarę. Wezwało mnie do nawrócenia i zawierzenia po raz kolejny w życiu Bogu, otwarcia na moc Jezusa Chrystusa. Siostry i bracia, nie chcę panować. Niech On, Jezus Chrystus, będzie Panem naszych serc i Panem naszej parafii. Ja chcę służyć Bogu i wam. Amen. Złóżmy wyznanie naszej wiary.